Cześć, ja jestem Martyna i witam Was w trzydziestym pierwszym filmiku na moim kanale. Parę dni temu poprosiłam moich przyjaciół, aby zrobili dla mnie taki mój starter pack. Wysłałam im taki oto szablon i mieli na nim umieścić różne rzeczy, osoby, teksty, które im się ze mną kojarzą. No i dzisiaj zobaczymy, co z tego wyszło. Ostatnio do naszej internetowej rodzinki dołączyło naprawdę dużo nowych osób, z czego naprawdę mega się cieszę i witam Was serdecznie. E, udało nam się wbić pierwsze sto subów chyba jakiś tydzień temu, albo dwa, yy, a teraz jest nas już ponad trzysta i ja się naprawdę mega cieszę z tego powodu i bardzo Wam za to dziękuję. Także macie teraz okazję poznać mnie bliżej i na dodatek jeszcze oczami moich przyjaciół. I z każdą minutą coraz bardziej boję się, co oni tam dali. Bo nie na tyle, na ile się dało, nie zaglądałam do tych ich dzieł sztuki, także teraz sobie wspólnie będziemy to oglądać i będę Wam tłumaczyć, o co chodzi w tej danej rzeczy i z czym to się wiąże i dlaczego akurat to im się ze mną kojarzy. Także jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie kciuki w górę i subskrypcję tu, tutaj na dole, a ja już zaczynam, bo naprawdę zaczynam się bać. Zaczynamy. Stop, stop, stop. Zanim zaczniemy, mam jeszcze dla Was bardzo szybkie i bardzo ważne info. W komentarzach pod poprzednim filmem obiecałam Darii, że na pięćset subskrypcji zrobię dla Was Q and A. A z racji tego, że naprawdę coraz większymi krokami zbliżamy się do tej cudownej liczby, to w komentarzach pod tym filmem, tutaj na dole, piszcie mi wszystkie nurtujące Was pytania, na które mam odpowiedzieć w filmie i naprawdę liczę na Waszą dużą aktywność, bo bez Was tego filmu nie będzie. <laughs> A teraz możemy już zaczynać. Powiem Wam, że jest kilka takich rzeczy, które myślę, że znajdą się we wszystkich tych starter packach, a chociażby w większości. I jest to na pewno kolor czarny, bo y, bardzo często ubieram się na czarno, zresztą to chyba widać dzisiaj. <laughs> Jest to też na pewno guma do żucia, bo dla mnie dzień bez gumy do żucia to jest dzień stracony. Jestem od niej uzależniona totalnie i jak jej nie żuję, to jest jakieś święto. <laughs> Jest to na pewno Shawn Mendes, co widać chyba było po poprzednim odcinku, tu będziecie mieli linka w karcie. Wszyscy moi bliżsi znajomi wiedzą, że go uwielbiam. Harry Potter też na pewno i może jakieś jeszcze alpaki albo jednorożce. No, to jest takie moje top pięć, a czy to się pokryje z tym, co myślą o mnie znajomi? Zobaczymy. W sumie jest ich czwórka, tych moich imbecyli kochanych i w sumie to jest ciekawe, że każdy z nich zna mnie od takiej nieco innej strony. A dla tych, co się interesują znakami zodiaku, to jestem bliźniętami i chyba już więcej nie muszę dodawać. Na przykład z Weroniką obie jesteśmy zafiksowane na punkcie Harry'ego Pottera i Więźnia Labiryntu też ostatnio mega, także ona na sto, na milion procent da mi Newta, yy, albo chociażby Thomasa Brodie-Sangstera, który grał Newta. Yy, wie, że jestem w nim zakochana totalnie. A na przykład z Maćkiem y, czasami gadamy sobie o grach komputerowych, y, o Minecrafcie ostatnio bardzo dużo, y, także myślę, że ta gra się u niego pojawi. Albo Piraci z Karaibów też może coś. Ale dobra, lecimy z tym tematem, bo już się rozgadałam. Dobra, ja się Wam trochę tu przesunę yy, i będę Wam tutaj wyświetlać te starter packi.
I będziemy sobie o nich opowiadać. I myślę, że po prostu pójdziemy taką kolejnością, jak mi je odsyłali, czyli na pierwszy rzut oczywiście idzie Weronika. Ona jak zwykle ze wszystkim pierwsza, nie zdziwiło mnie to ani trochę. Dobra, pierwsze wrażenie, bardzo fajnie wykorzystała mój szablon, dała różne fajne zdjęcia, napisy. Super, plusik za to i zobaczmy teraz, co tam umieściła. Okej, Martyna Starter Pack. Mamy moje zdjęcie, <laughs> które jej wysłałam na, na lekcjach zdalnych. Nie wnikajcie, nie patrzcie na to zdjęcie w ogóle. Yy, przejdźmy dalej. Mamy Shawna Mendesa po prawej stronie, tak jak mówiłam, yy, jakby spodziewałam się, yy, nic zaskakującego. <laughs> Dalej H P, też mówiłam, że na pewno Harry Potter się pojawi. Yy, Na razie idzie dobrze, spodziewałam się tego. Na razie jeszcze mnie tutaj nie, nie wyciągnęli jakichś brudów, nie wiadomo jakich o mnie. Dalej Lucyfer, też jeden z moich ulubionych seriali. E, także Weronika też go <laughs> oglądała, też rozmawiałyśmy o nim. E, tutaj macie linka do e, moich top dziewięć ulubionych seriali, także też sobie tam zajrzyjcie, tam też się pojawia Lucyfer. E, także okej. W sumie nawet się jakoś nie spodziewałam, że go da. E, takie małe zaskoczenie, ale okej, całkiem, całkiem pozytywne, okej. Dobra, lecimy dalej. Y, napis, zamknij się. To było do mnie? <laughs> E, nie no, ja tak często tego nie mówię. Czasami się zdarzy, to takie jest żartobliwe, ale nie no, bez przesady, nie tak, żeby to umieszczać na moim starter packu. Przepraszam bardzo, są rzeczy, które ja częściej mówię i takie na przykład tutaj dalej jest Weronika nie chce mi się albo spać. To są po prostu dwa y, najczęstsze zdania, jakie wypowiadam. W sumie nie wiem, słowa może bardziej, bo nie wiem, czy to podchodzi pod zdanie, to spać, ale nieważne. Y, to, to są po prostu dwie najczęstsze rzeczy, jakie y, piszę Weronice podczas lekcji zdalnych, tym bardziej. Y, mi się zawsze chce spać, ale podczas tych lekcji to już w ogóle siedzimy przy tym biurku i jest to po prostu o, okropne. Ale dobra, lecimy dalej. Y, I mamy alpaczkę. Tutaj też ani trochę się nie zdziwiłam. Jest to jak najbardziej logiczne. Ja w przyszłości będę miała hodowlę alpak, y, już Wam to mówię. To jest moje po prostu powołanie życiowe. Dalej, po prawej stronie pod Shawnem mamy mojego psa, Tofiego. O Tofim często rozmawiam i często wszystkim pokazuję zdjęcie, mówiąc, patrz, jakiego mam słodkiego pieska. W sensie oni wiedzą, że on jest mega słodki i w ogóle tak każdy mi to mówi. <laughs> No, Tofi to jest naprawdę taka nieodłączna część mojego życia. Nie wyobrażam sobie, żeby go teraz nie było. O, tak przy okazji napiszcie w komentarzach, czy chcecie film z Tofim. Yy, Zrobimy taki jakiś special odcinek yy, i pojawi się Tofi. <laughs> Dobra, dalej po drugiej stronie obok e, alpaki mamy herbatkę i herbatka to jest po prostu coś, co ja piję nałogowo w zimę i jesień i tym bardziej teraz, jak była, jak, jak właśnie mamy te zdalne nauczanie, no to ja po prostu codziennie przed lekcjami po prostu wstaję, idę zrobić herbatę i siadam przed komputerem na lekcję. To jest taka moja lekcjowa rutyna, <laughs> jeżeli mogę to tak nazwać. Także no, no herbatka Kocham herbatki, tak sobie siąść z herbatką pod kocykiem i z książką albo z Netflixem i to jest po prostu mua, uwielbiam. Dobra, dalej ten napis już sobie powiedzieliśmy, dalej mamy zdjęcie naszej właśnie ekipy tutaj, którą właśnie poprosiłam o te wszystkie starter packi. I obok mamy La Casa de Papel i to też jest kolejny serial, też właśnie w tym moim top dziewięć seriali też o tym mówiłam, także też to, to jest chyba mój jeden z najbardziej takich ulubionych seriali, Lucyfer jest gdzieś tam powiedzmy troszeczkę dalej, ale w sumie obejrzyjcie film, zobaczycie. <laughs> Dobra, dalej mamy Newta. Mówiłam, że będzie newt, mamy Newta. No już chyba więcej nie muszę dodawać. I po drugiej stronie mamy jednorożca. Mówiłam, będą alpaki jednorożce. <laughs> Ja może nie wyglądam, ja jeszcze się tak ubieram cała na czarno. W ogóle, dobra, dzisiaj mam szarą koszulkę, ale to tak, wiecie, zazwyczaj tak cała na czarno i do tego jednorożca. Ja wiem, że w sumie to, to się za bardzo nie łączy, ale to, że z zewnątrz jakby jest jak jest, to w środku po prostu w moim serduszku biegają jednorożce i alpaki, także kto mnie zna bliżej, to o tym wie. <laughs> No i o spać też już mówiłam. Dobra, no i mamy cały y, nasz starter pack od Weroniki. Ja myślę, że naprawdę mega się postarała, bardzo fajne zdjęcia dała i też dała i zdjęcia, i napisy, więc żeby nie było tak monotonnie. Naprawdę super świetna robota, dziękuję Ci bardzo, pozdrawiam Cię, wiem, że to oglądasz. Dobra, następna w kolejności była Oliwia, także teraz do niej sobie przejdziemy. E, tutaj Wam się pojawia screen jej wiadomości, bo ona niestety nie użyła mojego, ym, mojego szablonu, tylko mi napisała to po prostu, ale dziękuję, przynajmniej się postarała i to zrobiła, e, także też doceniam. E, no i dobra, lecimy sobie. E, słowo, lol. Dobra, czasami piszę lol, ale to, to tak jak z tym u Weroniki, no to tak, żeby już dawać do tego starter packa, już częściej X D piszę niż lol. Um, no. Ale okej. E, jedzenie. Wafle ryżowe. Tak, wafle ryżowe to jest coś, co mam codziennie w szkole. Jak chodziliśmy jeszcze do szkoły, takiej normalnej, to codziennie miałam ze sobą mus i wafla i albo takiego samego, albo z czekoladą. To był po prostu mój starter pack jedzeniowy wtedy. <laughs> Codziennie do szkoły to zabierałam i codziennie w szkole to jadłam. Po prostu jakby wydawało mi się to takie najlepsze do zjedzenia tak na szybko, po prostu między przerwami, a potem wracałam do domu, jadłam normalny obiad. I po prostu te przerwy są tak krótkie, że no jakbym, nie wiem, miała zabierać jakiś obiad, to też w sumie obiad lepiej jest zjeść na ciepło, a tam nie ma gdzie tego podgrzać, więc też tak słabo. I po prostu tak na szybko sobie zjeść tego wafla, popić musem i jest jak najbardziej super ekstra. Do tego właśnie te z czekoladą są fajne, bo też dają nam jakby więcej energii. No, więc tak.
Kolor czerń. <laughs> Oczywiście mówiłam. U Weroniki w ogóle nie było czerni. To jest dość zaskakujące. Ale okej. Mamy kolor czarny. Dobra. Ubranie, czarny kombinezon, ten taki z krótkim rękawem i krótką nogawką. Dobra, wiem, o jaki chodzi, zaraz Wam go pokażę. I chodzi o ten oto kombinezon. Tak się prezentuje. Yy, tak, to, to nie jest sukienka, to jest kombinezon. I ja w sumie nie wiem, z jakiego on sklepu był. Z Kropu. Z Kropu, z Kropa, yy, Krop. <laughs> Yy, miałam na niego naprawdę mega fazę, jak było lato. Yy, w ogóle na jakiejś przecenie go dorwałam, jakiś taki, stwierdziłam, że w sumie nie mam żadnego kombinezonu takiego fajnego, może mi się przyda i tak go wzięłam w sumie w ogóle bardzo, że tak powiem, spontanicznie. I naprawdę potem się w nim zakochałam. W sklepie miałam takie, dobra, w sumie fajny kombinezon, no dobra, weźmy go sobie, nie? A potem naprawdę zaczęłam w nim chodzić i chodziłam w nim prawie że nałogowo. W lato naprawdę mega się super sprawdza, jest fantastyczny. A potem jeszcze na jesieni też w nim chodziłam, zakładając jakieś po prostu rajstopy. I też sobie kupiłam rajstopy w jakieś gwiazdki, w jakieś serduszka. Ja po prostu, ja kocham rajstopy do krótkich spodenek też w ogóle i do spódnic. To jest moje ukochane połączenie. To naprawdę, jak są takie fajne wzorki właśnie jakichś serduszek czy innych, to naprawdę moim zdaniem taki po prostu fajny akcencik też, takie coś innego. Także do tego kombinezonu też świetnie wyglądają te rajstopy różne. Także naprawdę przez długi czas go nosiłam i, i na pewno będę jeszcze nosić. Następnie wygląd, długie włosy. Nie będę zaprzeczać. <laughs> Idziemy dalej. Ukochany celebryta, Shawn Mendes. Teraz dodałabym też Thomasa Brody Sangstera, ale okej, Shawn Mendes jak najbardziej. E, też już tutaj drugi raz się pojawia. Dobra, znienawidzony celebryta, Camila Cabello. Nie, y, wcale tak nie jest. <laughs> I to wcale nie dlatego, że ona jest dziewczyną Shawna. Nie. Dobra, nie no, stwierdziłam, że nie będę wam tutaj mówić, że nieważne i przejdźmy dalej, wytłumaczę wam po prostu. W sumie, nie no, to jest tak trochę jak, jak na przykład mam z Ginny z Harry'ego Pottera, że po prostu jej nie trawię. Jakoś nie wiem do końca dlaczego, ale po prostu jakoś jej takiej nie trawię. Nie wiem. Mm, sorry, ale tak jakoś jest. Yy, przedmiot szkolny, matematyka. Yy, I to wcale nie jest dlatego, że ja jakoś bardzo ubóstwiam matematykę. Co prawda lubię ją i dla mnie jest ona naprawdę łatwa, więc jakby po prostu się, nawet ja się do niej nie uczę po prostu, bo nie ma tam się czego uczyć, dla mnie to jest po prostu logiczne. Mm, także dlatego też po prostu lubię tą matmę. Jak ktoś jakby nie ogarnia jej i w ogóle nie wie, skąd co się bierze, no to ja rozumiem, że może jej nie lubić. E, ale właśnie mi to przychodzi z taką mega łatwością, więc jakby lubię matmę. E, może nie jakoś ubóstwiam, chociaż nie wiem, gdybym miała wybrać sobie mój ulubiony przedmiot, to matma by pewnie gdzieś tam była na górze. Także tak, ale to też tak głównie chodzi o to, że po prostu wszyscy, tak jak na przykład mają jakiś problem z matmy, to zawsze już od czasów gimnazjum już od razu tylko do mnie walili i po prostu było: Martyna, pomóż!
Także to też dlatego ta matma tutaj. Mini obsesje. No nie wiem, czy takie mini. <laughs> Sean, ponownie, tak, Sean jak najbardziej, zgodzę się w stu procentach. Uniwersum Harry'ego Pottera. Znowu Harry Potter się pojawia, jak najbardziej. Jednorożce, jednorożce też, już też o nich mówiłam. Pluszaki. Okej, może... Nie no, dobra, mo- może jest to moja mini obsesja. Znaczy, dobra, może obsesją bym tego nie nazwała, ale po prostu lubię pluszaki i lubię je zbierać. Ym, jakby je zbierać, no po prostu dostaję jakiegoś pluszaka, ja się z niego cieszę. I po, potem po prostu mam całą półkę u mnie w pokoju yy, i, i na niej są po prostu cała półka z pluszakami yy, i do tego mam jeszcze kilka takich gigantycznych pluszaków, mam gigantycznego jednorożca, yy, owce, yy, konia i misia. To jest moja czwórka takich gigapluszaków. Yy, za jakiś czas na pewno zrobię Wam yy, room tour yy, po maturze. Obiecuję, że jak napiszę maturę, to w wakacje Wam <laughs> zrobię room tour. Trzymajcie mnie za słowo teraz, proszę bardzo. Wtedy po prostu zobaczycie te pluszaki. No i dobra, to jest tyle od Oliwii. Jakby fajnie, zgadzam się w sumie ze wszystkim, co ona tu napisała. Żadnych ale nie mam. Jedyny mały minusik bym dała za to, że nie wykorzystała mojego szablonu, tylko po prostu poszła na skróty i mi to wypisała, ale przynajmniej wypisała tego sporo. Także też super, dziękuję Ci serdecznie. Dobra, na następny, już przedostatni ogień idzie Piotrek i zobaczmy, co on tutaj dał. Nie ma zdjęć, co mnie trochę tak delikatnie boli, bo co prawda wykorzystał mój szablon, więc fajnie, ale nie dał zdjęć. Byłoby weselej, gdyby były zdjęcia, ale dobra, przynajmniej też mamy tutaj sporo wypisane, także lecimy. Yy, od początku, wafle czekoladowe. <laughs> Tak jak mówiłam, wafle i mus to jest mój starter pack jedzeniowy do szkoły, e, także tak zawsze jeszcze wszystkich oczywiście tutaj nakarmię tymi waflami, także też się załapują na nie. E, no dobra, już o tym mówiłam. Dalej, koniara. Ym, nie lubię określenia koniara, bo źle się kojarzy wszystkim, e, ale tak, ja swego czasu, co prawda teraz już yy, nie jeżdżę, ale jeździłam przez osiem lat tak regularnie. Jeszcze wcześniej zaczęłam, ale tak osiem lat w jednej stajni regularnie jeździłam e, konno. E, no i tak, i jak byłam mała, też bardzo lubiłam konie, wiecie, jakiś tutaj piórnik z koniem, zeszyty z końmi wszystkie <laughs> i tak dalej, więc no powiedzmy, że byłam taką koniarą. Teraz oczywiście też bardzo lubię konie, jakby ja w ogóle kocham wszystkie zwierzęta, ale konie to też taki jeden z najlepszych z moich ulubionych, ale no mówię, nie no, słowo koniara jest takie właśnie źle, źle się kojarzy po prostu, nie? Wszyscy tak mówią, że takie, o Jezu, jakaś koniara, e, ale no jakby okej, dobra, e, jakby widzę założenie, po prostu to, to nie było takie obraźliwe, <laughs> mam nadzieję. Dalej, babyyoda. E, ja nie wiem, o co chodzi tutaj, jakby to oni mi dali koszulkę z Baby Yodą na urodziny. E, nie wiem, dlaczego tutaj to się pojawiło, oni mi coś mawiają. Jakby Nie wiem. Dalej, yy, wegan. Może nie wegan, ale wege. Yy, no po prostu chodzi o to, że jestem wege. Yy, żadna chyba więcej filozofia. Yy, dalej, Lipton. Lipton, taki zielony Lipton to jest po prostu jeden z powodów, dla którego żyję. Yy, to jest moje chyba ulubione picie. Nie, no dobra, może jedno z ulubionych, ale Liptona <laughs> bardzo często piję. Mm, i, i no, po prostu. Dalej Shwnmendes, yy, też już się wypowiadałam, mówiłam, że będzie po prostu wszędzie, na pewno każdy go da. <laughs> Dalej pluszaki, yy, też się pojawiają pluszaki tutaj, proszę bardzo. Mm. No, dobra, co tu więcej dodawać? Po prostu pluszaki są urocze i ja je lubię, no są mięciusie i, i milusie i tyle, no. Dalej Minecraft. Okej, nie spodziewałam się, że Piotrek da Minecrafta. Bardziej się spodziewałam po y, Maćku, który będzie właśnie później. Mm, ale okej, okej, jak najbardziej. Minecrafta też y, bardzo często gram. W sumie ostatnio miałam naprawdę mega długą przerwę, y, ale no, to, to przez te matury wszystko, ja nie wiem w ogóle po co mi to. E, także za jakiś czas na pewno wrócimy. Może zrobimy nawet serię tutaj. Maciek też mi gada cały czas, mój brat też mi gada, że powinnam zacząć nagrywać Minecrafta. Także <laughs> jeżeli chcecie, napiszcie mi w komentarzach, zostawcie łapeczkę w górę, to będzie znak, że chcecie Minecrafta. I lecimy dalej. YouTube, no oczywiście <laughs> wiadomo, jeden i sześć metra ponad. Okej, Piotrek jest mega wysoki, ja jestem niska dość, także uzupełniamy się tutaj i dlatego ten mój wzrost mu się ze mną kojarzy. No, myślę, że taka była intencja tego. Jakby, okej, jakby zgadzam się, dobra, nie mam co tutaj zaprzeczać, jakby z moim wzrostem nic nie ugram, jest jak jest. Dalej, mieszka na zadupiu, jak wszyscy. <laughs> Tak, moja kochana wieś prawie, że. No, no my jesteśmy tutaj wszyscy z tej naszej ekipki, tak naprawdę jesteśmy porozsyłani po jakichś okolicznych wioskach i zadupiach jakichś. Cieszę się, że dodał jak wszyscy, bo tak to by wyszło na to, że tylko ja mieszkam na jakimś zadupiu. <laughs> Ale tak to potwierdził moją wersję, że i tak każdy gdzieś tam na jakiejś takiej wsi mieszka. Tutaj u nas w okolicy. Dobra, może nie takiej wsi, wsi, ale takie no ni to miasto, ni wieś, nie? Wiecie, o co chodzi. No i dobra, no i wszystko. <laughs> Okej. Niektóre rzeczy były naprawdę zaskakujące, jak na przykład to ostatnie. Ale okej, fajne spostrzeżenie, jakby ciekawie, ciekawie. Też nareszcie ktoś pomyślał o tym, żeby dać YouTube'a, bo jakby to nie jest takie oczywiste, jakby mają chyba tylko jednego znajomego, który nagrywa na YouTubie. <laughs> Albo chociażby to Wege, tak? Też jednak. Yy... Ale dobra, okej, jakby dziękuję Ci bardzo serdecznie za to. I przechodzimy sobie do ostatniej już osóbki, czyli do Maćka. Tak wygląda jego dzieło sztuki i ja po prostu jak to zobaczyłam, to ja umarłam.
Eee, przeanalizujmy sobie to teraz, bo to zajmie trochę czasu chyba. Dobra, pójdźmy sobie oczywiście od góry. Eee, I tutaj widzę jakieś screeny z naszej rozmowy. Eee, I są tu moje słowa, widziałam, potem jego, a to chociaż ja też widziałam, za kogo ty mnie masz. Tak, tu chodzi o to, że po prostu często wysyłamy sobie jakieś różne memy i yy, po prostu jak on mi coś wysyła, to ja w jakichś dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent przypadków yy, po prostu odpisuję mu, że to już widziałam. <laughs> No bo przepraszam Was, jeżeli ktoś mi wysyła mema sprzed powiedzmy czterech dni i liczy na to, że ja go nie widziałam, no gdzie tu logika? <laughs> No, no tak to już jest po prostu. Okej, lecimy dalej yy, i mamy właśnie krótkie spodenki z <laughs> rajstopami w serduszka. Yy, mam takie właśnie rajstopy w serduszka. Yy, I tak jak już mówiłam, po prostu krótkie spodenki i rajstopy jakieś takie właśnie fajne, wzorzyste, to jest po prostu jeden z y, moich najczęstszych chyba outfitów. Yy, no, po prostu ja bardzo lubię takie połączenie, czy to właśnie do tego kombinezonu, czy do spódnicy, czy do krótkich spodenek. Jak dla mnie to jest po prostu mega super i ja się tak naprawdę często ubieram. <laughs> Dalej, tu się dużo dzieje, mamy przycisk YouTube'a, <laughs> który jest w sumie takim moim marzeniem, żeby to osiągnąć, bo pierwszy przycisk jest za sto tysięcy subskrypcji i po prostu teraz jak na to patrzę, żeby mieć sto tysięcy, to jest dla mnie po prostu coś tak nieosiągalnego i takie po prostu wow, że <laughs> no, także Maciek spełnił moje marzenie i dał mi mój przycisk YouTube'a. <laughs> Ale najlepsze jest to, że tutaj w ogóle to jest po prostu normalnie całą interpretację na polski mogłabym napisać z tego, co on tutaj stworzył, bo mamy ten przycisk YouTube'a, który jest z kartonu. Yy, jakby <laughs> dostałam kartonowy przycisk YouTube'a, jakby nikt tego nie ma na świecie. Jestem pierwszą osobą, która ma kartonowy przycisk YouTube'a. Dziękuję, Maciek. <laughs> I mamy nawet, napisał tutaj nazwę Martyna Suchecka i jest sto sześćdziesiąt dziewięć subskrybentów. I ja wiem, że jak on to robił, to miałam wtedy sto sześćdziesiąt dziewięć subskrybentów, teraz mamy ponad trzysta. Dziękuję Wam serdecznie. Jeszcze raz. Mm, także naprawdę widać, bo to było dosłownie parę dni temu mi to wysłał i po prostu mega się szybko ostatnio mój kanał rozwija i, i tych subskrybentów przybi- przybywa mi tutaj, czyli Was oczywiście, moich kochanych widzów. I ja się naprawdę mega cieszę, że nasza rodzinka się rozrasta. Ale dobra, yy, wracamy do tego. Yy, także naprawdę świetna robota, jakby wow, ja jestem w szoku, co on tutaj w ogóle właśnie stworzył. Yy, w ogóle cały ten starter pack wygląda świetnie, ale ten przycisk już mnie rozwalił po prostu. Mega jest. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Pod tym przyciskiem mamy y, tęczową alpakę z rogiem. Tęczoalpakorożca. Tęczoalpakorożec, tak jest. E, <laughs> czyli połączenie jednorożca i alpaki.
I jeszcze do tego tańczy. Czego chcieć więcej? <laughs> Okej, obok mamy Shawna Mendesa oczywiście yy, i wszyscy albo piszą Shawn Mendes, albo dały ładne zdjęcie w garniturze z jakiejś gali. A Maciek daje jakie zdjęcie? Bez koszulki. Cały Maciek. <laughs> Okej, z Shawna już się wam chyba nie muszę tłumaczyć po raz setny. Obok mamy rum i mamy znaczek piratów i YouTube to jest, to jest tylko soczek. Spokojnie. <laughs> To jest po prostu oznaka mm, tego, że oboje lubimy Piratów z Karaibów. Oglądaliśmy też ostatnio, w sumie ostatnio już, no jakiś czas temu oglądaliśmy właśnie jedną z części też i tak dalej. I sobie też gadamy często o tych Piratach z Karaibów i tak dalej. Więc jakby to jest oznaka Piratów z Karaibów. Nie, nie procentów. Nie. <laughs> Tyle, na, na tym skończę. Dobra, i ostatnia rzecz i jest to y, samochód. Jakiś facet otwiera drzwi. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Y, tu chodzi o to, że po prostu ja zawsze tak jeździliśmy do szkoły jeszcze, w sensie chodziliśmy do szkoły takiej normalnej. Y, I po prostu y, moja mama mnie po prostu codziennie do tej szkoły zawozi i z niej odbiera. I po prostu tu chodzi o to, że my sobie tak żartujemy, że mam własnego szofera i tak dalej. <laughs> Przepraszam, mamo, kocham cię. Mm, nie no, po prostu to jest takie żartobliwe, tak, że zawsze ktoś mnie odbiera z tej szkoły i zawozi, że nie wiem, nie, nie chodzę na piechotę, nie jeżdżę rowerem, nie tłukę się autobusem i tak dalej, tylko po prostu zawsze jest ktoś, kto mnie zawozi do tej szkoły, e, więc no tak się po prostu ze mnie śmieją, że, że, że mam szofera. Też ostatnio mieliśmy matury próbne i Weronika też zdała swoje prawo jazdy, także ona też mnie jakby po drodze do tej szkoły zabierała, więc jakby jak nie mama, to Weronika. <laughs> Jak nie Weronika, nie wiem, moja babcia. Pozdrawiam serdecznie, kto tam to ogląda. Mamo, wiem, że też na pewno to oglądasz. Ehm, także no to, to są takie nasze żarty właśnie, to już takie typowo jakby w naszym e, kręgu tutaj wiemy, o co chodzi. No, od dzisiaj wy teraz już też wiecie. <laughs> No, także tak, naprawdę Maciek zrobił po prostu tak świetną robotę. <laughs> Jakby wszystko jest tak, ten, ten szofer mnie rozwalił, to ja się tak nie spodziewałam tego w sumie. Rzeczywiście jakby często gadamy o tym, ale w sumie nikt z innych jakby osób tutaj nie pomyślał, żeby to dać, także naprawdę mega, <laughs> Maciek, super robota, świetnie. Też wiem, że Maciek na pewno to oglądasz teraz. Dobra, wrócę już może na środek tutaj, bo już skończyliśmy wszystkie cztery starter packi. Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie moim przyjaciołom za to, że, że mi zrobili takie piękne starter packi i że mogłam nagrać ten odcinek. I w sumie zróbmy z tego taki trend na YouTubie. Starter pack challenge. Ale to by było dobre, nie? Nie wiem, albo mi się coś uroiło, albo to był naprawdę fajny pomysł, nie? Nie no, moim zdaniem bardzo fajny pomysł. Jakby jeżeli jakiś youtuber to ogląda, to proszę bardzo, yy, też pytajcie się swoich znajomych, niech wam robią takie starter packi. Yy, użyczam yy, pomysłu. Yy, <laughs> proszę bardzo, róbcie.
Robimy, będzie hashtag starter pack challenge. To jest nowy, nowy challenge na YouTubie. Właśnie wymyśliłam nowy challenge. Wasi przyjaciele mają robić dla was starter packi i potem wy je oceniacie, mówicie, dlaczego to się znalazło w tym starter packu. Nie no, moja kreatywność aż mnie zwala z nóg czasami. Aż się sama siebie zaskakuje, no. Dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że się Wam spodobał i jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że tak szybko wbijacie tyle nowych subskrypcji, że tyle Was tutaj przychodzi i chce mnie oglądać. I bardzo Wam naprawdę za to dziękuję. I jeszcze raz dziękuję także moim przyjaciołom, którzy zrobili dla mnie te starter packi. No i dobra, no już kończymy ten odcinek. Pewnie będzie nie wiadomo jak długi, także jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapeczki w górę i subskrypcję tutaj na dole. Ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Cześć!